Witaj! Nie wyglądasz mi na głupka, ale i tak musisz nauczyć się kilku rzeczy, zanim stawisz czoła zabójczym kurkom z piekła rodem. <laughs> Aby zatrzymać grę w dowolnej chwili, naciśnij klawisz pauzy. Używaj myszki do celowania i rozglądania się. Pewnie sam się już tego domyśliłeś. Aby strzelić, naciśnij lewy przycisk myszki. A teraz się skup. Za kurkę latającą jest więcej punktów. To samo tyczy się celów w oddali, na ziemi lub w powietrzu.
Sokole oko!
Hej, ten kurak zniósł jajo! <laughs> Zbieraj kolorowe jajka, aby otrzymać dodatkowe punkty. Poruszaj się za pomocą klawiszy W A S D lub strzałek. Widzisz ten domek? Wygląda trochę jak psia buda, ale w środku na pewno nie ma żadnego psiska. Rozwal kłódkę ze strzelby, aby otworzyć drzwi. Jesteś gotowy do polowania na kurki? <laughs> Sprawdź listę skrótów klawiatury, aby poznać wszystkie dostępne ruchy. Zestrzel kłódkę na furtce i ruszaj w drogę! Ruszaj do boju, kurkobójca! <laughs>